Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj jest, no tak rano już w sumie widno, ale muszę wam powiedzieć, że jest bardzo zimno i taki odcinek trochę będzie o mrozie, co zrobić, jak jest mróz w kurniku, jak się bronić. Jak widzicie, drzwi nawet mamy zamknięte, okna zaryglowane. Wszystkie kury w kurniku, o. Wchodzę do kurnika, przed chwilą przebijałem tą na górze, teraz się okazuje, że ta na dole spadła. Słuchajcie, temat tego typu, co zrobić, kiedy <clears throat> mamy mróz, jak się przed tym uchronić. Wiem, że takie odcinki już były, ale warto przypomnieć, a konkretnie o mrozach, jak jest bardzo zimno, nie było, ale mówię, dzisiaj nagram, bo chyba zbliżamy się do tego nieuchronnie, że zaraz będzie zimno. Yy, więc tak, moi drodzy, co powinniśmy robić, na co powinniśmy zwracać uwagę właśnie tutaj yy, już w takich momentach, kiedy jest naprawdę zimno. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby szczelnie zamykać drzwi, to wam zawsze powtarzam, i okna, i tych kur za bardzo nie wypuszczać, bo one sobie niby na chwilę wyjdą, ale zaraz wrócą, nie będą się w stanie ogrzać w kurniku i może się okazać, że zaraz jakieś tam przeziębienie czy choroba ich dopadnie. Także właśnie ważne jest to po prostu, żebyście e, zwracali na to uwagę, jak dobrze, szczelnie zamykacie okna. U nas jest jeszcze ten problem, muszę wam powiedzieć, zaraz wam pokażę, że tutaj jest dziura dla gołębi. To jest fajne, bo gołębie sobie mogą wyfruwać, ale nie jest to tyle fajne, że tu idzie zimno. Muszę wam powiedzieć, że to też spełnia swoją funkcję, ponieważ e, jak to powietrze, tego powietrza trochę wpada, to powoduje to to, że po prostu nie jest wilgotno w tym kurniku. Normalnie byłoby bardzo wilgotno, no niestety tak to tu jest, tak to tu wygląda. Warunki są takie, że sprzyja wilgotności i minęłoby trochę czasu i zaraz po prostu by było mega wilgotno, a to też nie, nie służy drobiu, bo później różne bakterie się rozwijają, grzyby, także ważne jest to po prostu, żeby e, jakiś tam ten przewiew był też, to też jest bardzo ważne. No i co przede wszystkim? Wstawiamy karmidło, poidło do kurnika, tak jak tutaj widzicie, z tego względu tutaj witaminy mają, z tego względu właśnie, żeby e, po prostu było, e, żeby to nie zamarzało i żeby tym kurom po prostu było lepiej, żeby bardziej smakowało, bo kury nie będą wychodziły z kurnika tylko i wyłącznie po to, żeby się najeść, tylko żeby wszystko miały sobie w kurniku. Jak widzieliście, jedno karmidło zostawiłem w środku, jedno na zewnątrz. Gdyby się zrobiło trochę cieplej, to im otworzę, uchylę trochę te drzwi, które będą chciały, to sobie wyjdą. Fajna sprawa, ja tego nie mam, raczej tego nie zrobimy, ale jak macie możliwość zrobić takie małe okienko, mały lufcik, tak jak my tam, i żeby sobie po prostu kury wychodziły. U nas jest o tyle problem, żeby tam sobie kury wychodziły, moi drodzy, taki, że nie wszystkie kurki y, są po prostu na tyle nauczone, żeby wychodzić tamtędy i wszystkie by chciały właśnie wychodzić przez y, drzwi. Także u nas to jest taki problem. Oczywiście można ich tego nauczyć, one po jakimś czasie będą to robiły, ale jak można, no to się otwiera drzwi. Jak macie taką możliwość, polecam wam właśnie takie okienko sobie zrobić i po prostu, żeby te kurki bezpośrednio tym okienkiem wychodziły.
Eee, to jest taka informacja dla was. Co jeszcze? Pamiętajcie, jak zamykacie kurnik, czy macie murowany, czy drewniany, czy duży, czy mały, żeby tam było jakieś oświetlenie, żeby ta kura miały miała cały czas widno. Gdybyśmy teraz zgasili światło na jakiś czas, byłoby cicho, mogłoby się okazać, zaraz będzie cie-, zaraz by było ciemno, mogłoby się okazać, że po prostu te kurki o powiedzmy o godzinie szesnastej już by poszły spać, co nie jest dobre po prostu, bo wstaną w nocy, ten system im się rozreguluje i będzie problem i z nieśnością, i ze zdrowiem, no ze wszystkim. Także ważne jest to po prostu, żeby zachowywać w miarę ten dzień. Jeżeli nawet nie chcecie kurom jakoś długo świecić, bo uważacie, że to jest szkodliwe, chociaż jakoś bardzo nie jest, jeżeli nie, nie, przekraczy, nie przekroczymy tej normy, ale gdyby, no to wtedy pamiętajcie, żeby chociaż do tego wieczora to światełko się świeciło, żeby te kurki miały po prostu dzień. Żeby one miały dzień, bo byłoby to, co tamte na początku na górze mają, no po prostu by sobie spały. Co do wróbelków, moi drodzy, wróbelki są. Tu ktoś, jeden z widzów napisał, że wróble roznoszą choroby, ja też o tym mówiłem. Słuchajcie, trochę tak, ale muszę wam powiedzieć, że też nie popadajmy w jakieś tutaj, e, w jakieś tutaj, e, słuchajcie, dziwne jakieś obawy z tego względu, że no są wróble, są gołębie, gołąb też może do nas coś przywieźć. Także tutaj e, to jest moje ryzyko, które ja biorę na własne barki, ale jeżeli miałbym wam polecać, to oczywiście żadnych ptaków oprócz kur w kurniku. Także pod tym względem nie bierzcie ze mnie przykładu, jak macie tylko kury, to miejcie tylko kury, jak macie tylko przepiórki, to miejcie tylko przepiórki, żeby po prostu tam innych e, ptaków e, najlepiej, żeby w ogóle ich nie było. U mnie to jest tak zrobione jak jest, jest to taka trochę prowizorka, robię to hobbystycznie, ale wiem, że dużo właśnie hodowców e, stara się o to mega, mega dbać, także to taka rada dla was, e, żeby po prostu o tym pamiętać, że fajnie jakby w ogóle innych gatunków ptaków nie było. Kolejna informacja. Kolejna informacja jest taka, że im mniejszy kurnik, moi drodzy, i im więcej kur w tym kurniku, wiadomo, że one wtedy mają mniej miejsca, ale jest im po prostu ciepło. Kura się grzeje własnym ciałem, własnym ciepłem i yy, tak naprawdę mróz nie jest jej jakoś bardzo straszny. Yy, oczywiście nie mówię to o temperaturach rzędu minus dwadzieścia, minus piętnaście, minus trzydzieści stopni, yy, które no kiedyś były w Polsce, teraz już się aż takich nie doświadcza, ale gdyby były, to nie bójcie się tego, że wam ten drób jakoś, moi drodzy, nie wiem, że te kury pozdychają, nie będzie takiej sytuacji, ale musicie się liczyć z tym, że w ogóle praktycznie jeżeli ta temperatura będzie na minusie w kurniku, to na dziewięćdziesiąt procent wam gwarantuję, że raczej jajeczek mieć nie będziecie. To musicie wziąć pod uwagę.
Raczej kurki normalnie będą się zachowywały, chyba że ta temperatura spadnie w kurniku po minus, tych, minus dziesięć stopni. Co wtedy zrobić, bo dużo ludzi pisze, że jest mróz, mam kurnik taki jaki mam, nie mam takiego murowanego jak ty, no i mam problem. Słuchajcie, ściółka, dawajcie dużo ściółki, słoma, jakieś witaminy do wody, parowane ziemniaki z zielonką mieszać i kury przetrwają, dadzą sobie radę. Nie w takich warunkach sobie dawały radę, także na pewno sobie poradzą. Tylko właśnie ważne jest to, żebyście zwrócili na to uwagę, że jeżeli jest bardzo zimno w kurniku, żebyście jakoś zareagowali, coś zrobili, żeby po prostu tym kurom poprawić trochę te warunki. To z takich ważniejszych informacji, które chciałem wam przekazać. Pamiętajcie właśnie o tej wilgotności, o tym, że jeżeli jest bardzo zimno, fajnie mieć jakiś nawet delikatny lufcik, jeżeli nie macie wentylacji, żeby po prostu nie łapało tej wilgoci, żeby się później żadne bakterie, grzyby nie zbierały. Z tego względu, że w lato kurki dużo wychodzą na wybieg, czy jak jest wiosna, czy nawet jesień, a jak jest tak zimno, to będą siedziały w kurniku i będą wdychały siłą rzeczy wszystko to, co jest w kurniku. Będą tu grzebały, chodziły, każdy zakamarek sprawdzały. Także o tyle jest to ważne po prostu, żeby zadbać, żeby w tym kurniku było w miarę czysto. I też, moi drodzy, czysto nie oznacza jakoś, słuchajcie, bardzo posprzątane pod względem tego, że ma być ładnie w tym kurniku, bo jak widzicie, tu ktoś się może przyczepić, tu jest jakaś dziura, tu jest jakiś kamień, tu leży drabina, yy, tam jest coś, tam są gołębie, yy, tu jest niby ściółka wysprzątana, ale tam dalej nie jest. Moi drodzy, chodzi o to, żeby było ogólnie posprzątane, to nie musi być na błysk. Naprawdę, to nie musi być na błysk, to jest ptak, to jest zwierzę i po prostu ono nie potrzebuje yy, też nie wiadomo jakich warunków, nie popadajmy, słuchajcie, w jakieś tutaj obiekcje. Problemy się pojawiają dopiero wtedy, kiedy te kurki będą zaczynały chorować, będą się pojawiały problemy, no to wtedy musimy się doszukiwać, co im jest. Ale tu też nie chodzi o to, że musi być jakoś bardzo posprzątane. Pamiętajcie przede wszystkim o ściółce, o tym, żeby, żeby zboże wymieniać, żeby pokarm wymieniać codziennie, żeby wodę wymieniać codziennie, żeby profilaktycznie dbać o drób. I to jest, moi drodzy, wszystko. Wy nie musicie tutaj codziennie stać ze szczotką i sprzątać. Wiem, że to jest oczywiste dla niektórych, niektórzy się mogą z tego śmiać, ale naprawdę nie jest to potrzebne i wy naprawdę kury tego nie potrzebują. Więc mówię, mówię to dlatego, że też dużo ludzi do mnie pisało, że tu jest brudno, tu jest nieposprzątane, a mówi, żeby było posprzątane. Nie, moi drodzy, to sprzątane, posprzątane, a ładnie w kurniku to jest różnica. Także o, ty, o tym pamiętajcie i na to zwracajcie uwagę i będzie na pewno wszystko, wszystko dobrze. Tyle ode mnie. Z takich informacji to tyle. Jeszcze jedna informacja. Pamiętajcie, żeby jak macie możliwość posprzątać ten kurnik przed tym, jak się będzie robiło zimno, z tego względu, żeby później te, tego nie robić w przeciągu, żeby nie wypędzać kurek z kurnika, tylko po prostu, żeby posprzątać i potem, żeby one sobie weszły i żeby na te dwa, trzy, cztery tygodnie mieć po prostu jakiś tam spokój.
Mm. Tyle z takich informacji. A jak widzicie, tutaj na przykład za dużo ściółki nie ma, tam jest ściółki więcej, z tego względu, że one sobie tam siedzą, skaczą, dziobią, coś dłubią, a tutaj nie, bo tu jest pokarm. Ten pokarm wtedy jest łatwiej sprzątnąć, jak coś wyrzucą, tak samo z wodą. Później to wszystko się nie robi mokre, także w miarę możliwości, żeby tu trochę mniej ściółki było niż, czyli przy, przy gniazdach, nie w gnieździe, ale przy gniazdach, przy karmidle i poidle trochę mniej ściółki niż tam dalej właśnie w kurniku, gdzie kurki mogą sobie chodzić. Jak widzicie, kurki rozproszone wszystkie, tak jak już mówiłem, czują się dobrze, jest im dobrze, chociaż teraz pewnie nie do końca, bo wszedłem i cały czas mówię, więc one pewnie też są trochę przestraszone. Jak widzicie, tu są wszystkie w kupie, najprawdopodobniej też jest im chłodno, ale jak widzicie, te kurki są młodsze od tamtych, a sobie tutaj chodzą, bo moim zdaniem to coś tam po prostu sobie dłubią i to już któryś raz widzę, że po prostu tu sobie siedzą. Gdyby było cieplej, na pewno wszystkie by wyszły z kurnika i by po tym yy, wybiegu sobie biegały. Yy, moi drodzy, to tyle z takich informacji, garść wiedzy, mam nadzieję, że wam pomogłem, dostarczyłem cennych wskazówek, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Yy, pamiętajcie o szczelności kurnika, pamiętajcie o karmidle, poidle, żeby wstawiać do kurnika. Pamiętajcie, żeby zabezpieczać kury przede wszystkim przed mrozem, można dawać jakieś witaminy. Pamiętajcie, żeby pokarm był odpowiednio uzupełniony. Mm. I to tyle. I o wymianie ściółki tak naprawdę, o tym, żeby zachować tą czystość w kurniku, no bo te kury siłą rzeczy teraz będą więcej w tym kurniku przebywać. To tyle. Dzięki wam bardzo. Do zobaczenia. Cześć.